Dobry, dzień dobry, dzień dobry, 7:30, wasz codziennik marketingowy. Cześć Bartek.
Cześć, no i to jest właśnie to, na co ja czekałem. Ja kiedy to mówiłem? W środę chyba to mówiłem, albo w piątek, że tak jak ty zapowiadać, no ja nie potrafię, mnie to przerasta, także Michał, dobrze, że już ty jesteś, że jesteśmy razem, no i co tu dużo mówić. No mówmy, no.
No, czasem się to zdarza. Czasem się to zdarza, no.
Czasem się to zdarza, ludzie czekają, no i też temat dzisiaj jest być może zaskakujący, no bo ktoś by powiedział, że kurczę, no ale przecież Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy była tydzień temu, przecież to powinniśmy o tym fenomenie marketingowym, bo my będziemy patrzeć z tej perspektywy, powinniśmy mówić właśnie tydzień temu, ale jak to mówi Michał, gwiazdeczka, czyli stwierdziliśmy, że warto poczekać, odczekać ten czas, żeby też niejako nie wpisywać się w ten aspekt, który przeważa, żeby po prostu na chłodno przejrzeć, przeglądnąć, przeanalizować właśnie to, co jest związane z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy z perspektywy marketingowej.
Wiesz.
Stąd dzisiaj ten temat, Michał. Jak sądzisz? Tak powinniśmy postępować, tak powinni postępować prawdziwi mężczyźni i profesjonaliści?
O Jezu, ale to zabrzmiało teraz tak generalnie, tak? Znaczy, wiesz, do każdego wydarzenia warto podejść obiektywnie, choć jest to trochę trudne, bo mamy jednak subiektywne zdania. A tak, bo zaskoczyłem cię z tym obiektywnym podejściem do wydarzeń, prawda? W tym momencie.
Nie, nie. Powiem ci tak, ty już mnie niczym nie zaskoczysz, także...
Okej, <laughs> no muszę nad tym popracować w takim razie, bo no, to jak element zaskoczenia już poszedł, no to cóż, no trudno, bywa i tak generalnie. Natomiast twierdzę, że faktycznie lepiej popatrzeć, jak ty to mówisz, z widoku jastrzębia, tak, szerzej na wszystko, a jastrząb dostrzega różne warianty. No i też w przypadku WOŚP-u można dostrzec różne warianty, tak jak zresztą wczoraj rozmawialiśmy jeszcze na ten temat, że perspektyw może być wiele. Patrzenia od strony marketingowej, to myślę, że WOŚP robi bardzo dobrą robotę tak naprawdę i to od wielu, wielu lat, a szczególnie, tylko teraz pytanie jest takie, że Czy będziemy omawiać WOŚP tak właściwie ten, który był, nie wiem, tydzień temu, czy będziemy mówili o WOŚP-ie na przykład tym pierwszym, tak? I następnych kilku, bo WOŚP bardzo mocno się rozwijał i cały czas trzymam się teraz wariantu marketingowego, nie? No bo WOŚP tak na dobry układ zrobił jedną rzecz, czego chyba się nie udało zrobić praktycznie niczemu i nikomu w tym kraju. Zmonopolizował jeden dzień Polaków. Cały.
No to prawda, to prawda.
Totalnie. Od rana do nocy.
Znaczy to prawda, znaczy to jest w ogóle ten inny aspekt i tutaj też właśnie z Michałem wczoraj, kiedy omawialiśmy ten temat, też zwróciliśmy na to uwagę, że <clears throat> właśnie to jest to, co ty mówisz, że marketingowo, że narracyjnie również, no i tu już jest nawiązanie do marketingu i Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jako całość, <clears throat> ale przede wszystkim ta marka osobista, czyli Jurek Owsiak, oni swoim przekazem, swoim ładunkiem emocjonalnym, bo o ładunku emocjonalnym to za chwilę pewnie jeszcze powiemy, ale spowodowali, że w ten jeden dzień każdy nazywał się wolontariuszem albo jest wolontariuszem. Pomijamy fakt, że no, bycie wolontariuszem to chyba jest nieco szersze <laughs> ujęcie, a nie tylko jednego dnia.
No troszeczkę szersze pojęcie, takie troszeczkę.
To troszeczkę szersze, bo obrazilibyśmy tych wolontariuszy, którzy każdego dnia, że tak powiem, no tutaj pracują. Natomiast no bez wątpienia, jeżeli chodzi o moje zdanie, bo oczywiście to, co było ile? 20 ponad lat temu, a to, co jest teraz no marketingowo, to są dwa światy. Ale dwa światy z tego powodu, że i możliwości marketingowe były inne, i podejście do marketingu było inne, i możliwości pewnie finansowo-organizacyjne były inne, więc wszystko było inne. Więc ja bym odniósł się przede wszystkim do pewnych elementów fundamentalnych, które są cały czas. Czyli przede wszystkim no tutaj po pierwsze WOŚP w znaczącym stopniu wykorzystał te wartości emocjonalne. To znaczy no nie ma chyba bardziej emocjonalnego tematu, który można w jakiś sposób marketingowo w cudzysłowie <clears throat> wykorzystać, jak pomoc drugim osobom, jak pomoc potrzebującym, jak <clears throat> wsparcie ludzi w potrzebie, którzy są w takiej, a nie innej sytuacji. To jest najgłębszy emocjonalny aspekt chyba naszego funkcjonowania.
I to jest jedno. <clears throat> Drugie, co było no, połączeniem tutaj z perspektywy organizacyjnej. No, faktem było to, że były ogromne braki w niektórych właśnie tych obszarach no, medycznych, związanych ze sprzętem i tym podobne, czyli to zapotrzebowanie, czyli ta z jednej strony potrzeba niesienia pomocy i z drugiej strony brak infrastruktury technicznej, tak to nazwijmy, no spowodował, że już na samym starcie tego typu inicjatywy zyskują na znaczeniu, ponieważ dotykają tych emocji. No i później dochodzimy już do wszelkich innych elementów, które no, mają na celu rozpropagowanie tego. I to jest paradoksalnie, powiem Ci szczerze, i to jest, powiem Ci szczerze, tak paradoksalnie ciekawy przykład, bo zaryzykuję tezę, że obojętnie co by WOŚP nie zrobił no marketingowo, to by to zagrało.
A rzeczywiście, że tak jest. No tak.
Obojętnie czego by nie zrobił, bo...
Ale wiesz, dlaczego tak jest?
<clears throat> Dlaczego?
Bo WOŚP ma markę.
Nie, no tak, no teraz to jest, wiesz, teraz to już jest w ogóle całkowicie inna bajka, bo ja akurat, no mówiąc o tym, to miałem na myśli ten WOŚP no 20 lat temu, no ponad, natomiast teraz, no bez wątpienia, przy tych możliwościach marketingowych, przy tym no, natężeniu emocjonalnym, przy tym już w ogóle tej kuli śnieżnej, która już jest, no to WOŚP czego by nie chwycił się, no to tu zarabia, no wiesz, ja się na tym złapałem, przepraszam, znaczy przepraszam w sensie takim, że no pokazuję teraz te kierunki, no w Biedronce były do zakupienia proste przybory, długopisy, notesy i tym podobne, czyli to po prostu wydawałoby się nic wielkiego, ale ja potrzebując no, notesa takiego po prostu no, podręcznego, no to co zrobiłem? No kupiłem, no bo po prostu był fajny i już. I to jest trochę no, nawiązanie do tego, że obojętnie co by nie było, no to to jest no, ta marka. Tak sobie myślę.
Znaczy tu myślę, że przede wszystkim, tak jak powiedziałem też, zupełnie innym WOŚP-em był WOŚP z 93, bo warto pamiętać, że właśnie w 93 roku był pierwszy WOŚP, który w przeliczeniu zebrał około 1,5 miliona dolarów. Oczywiście, dlaczego mówię w dolarach? No bo wtedy były inne złota. A dzisiaj w przeliczeniu to mamy ponad 50 milionów dolarów, także jest lekki przeskok, nie? Kolejnym fenomenem WOŚP-u jest to, że ten dzień jest naprawdę mocno jakby po pierwsze długość, tak, ciągłość. Co roku jest ten wielki finał, który jest jeszcze dodatkowo imprezą, jest przy okazji licytacjami, bardzo dużo osób po drodze się w to włączało, więc też zaryzykuję stwierdzenie, że oczywiście Jurek Owsiak swoją marką też trochę wniósł tematu do WOŚP-u i swoją pracą, natomiast ta wytrwałość, że przez te 30 lat, tak, ten WOŚP cały czas idzie i cały czas się odbywa i cały czas funkcjonuje, to też jest mocny element, szczególnie, że rok po roku się coraz bardziej poszerza, bo jeszcze parę lat temu w tej Biedronce nie kupiłbyś długopisu, ołówka, notesu, czegokolwiek, wspierając WOŚP. Nie? Jeszcze nie było aż takich wielkich partnerów. Dzisiaj sieci współpracują z WOŚP-em, sieci telefoniczne, sieci sklepowe, tak? To naprawdę mocno się rozrósł ten temat, ale pamiętaj, tak, można też troszeczkę powiedzieć, że WOŚP promował dosyć taką mocno agresywny marketing, słuchaj, bo wiesz jak to było, nie? Jak sobie wrzuciłeś do puszki, dostałeś serduszko generalnie. A co się robiło z serduszkiem? No przyklejało się gdzie na kurtkę, gdziekolwiek i się szło, tak? I wszyscy szli w tych serduszkach. No i ty idziesz sobie bez tego serduszka, no i się zastanawiasz, kurde, no coś jest z tobą nie tak generalnie, tak? No bo wszyscy biegają z serduszkami. No dobra, też wrzucę, nie? A że wolontariuszy było bardzo dużo wszędzie dookoła, no to siłą rzeczy trudno się było nie natknąć na wolontariusza WOŚP-u generalnie w ten dzień. To jest...
Ale to ci powiem tak na marginesie właśnie, <clears throat> to zaraz jeszcze tylko powiem jeden wątek merytoryczny, ale teraz muszę zrobić taki no, margines. Właśnie to, co powiedziałeś, że tych wolontariuszy jest tyle, tych osób i tak pół żartem, pół serio, właśnie w tą niedzielę, kiedy jechałem samochodem, to widziałem, czy natknąłem się na takiego zbłąkanego wolontariusza, przepraszam za określenie, gdzieś tam chodził sobie gdzieś po parku, ale wiesz, do tego stopnia, bo on to zrobił z prostego powodu, że w tym parku było 100 innych jeszcze wolontariuszy, którzy chodzili między tymi osobami i on po prostu już nie wiedział, gdzie chodzić, bo tam, gdzie chciał iść, to już byli inni, już ci ludzie tam powrzucali i on ten biedny chodził po takich, kurczę, zaroślach, gdzieś tam, wiesz, no chyba szukał jakiejś jednej <laughs> osoby, która mogłaby mu to wrzucić. Znaczy, no wyglądało to przezabawnie, ale to trochę nawiązanie jest do tego, co ty mówisz. Natomiast pamiętaj jeszcze o jednej rzeczy, jeżeli ty mówisz o ciągłości, to nie możemy zapominać, że teraz jest to na tyle rozbudowane i na tyle przemyślane, że przecież Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to nie jest tylko ten jeden dzień. To nie jest tylko ten jeden dzień. Przecież teraz trwają jeszcze aukcje, jest wokół tego bardzo duża komunikacja i jeżeli się nie mylę, to takie ostateczne podsumowanie no będzie w okolicach bodaj marca, kwietnia. Więc do tego czasu jeszcze, wiesz, cały czas te aukcje jakoś się tam no, napędzają, komunikacja, co za tym idzie. No i zobacz, <clears throat> w kwietniu popodsumują, Odczekamy 2-3 miesiące, odczekamy wakacje i nagle po wakacjach we wrześniu łup, już informacja, przygotowanie do kolejnych wydarzeń i tym podobne. Więc ta ciągłość to nie jest tylko rok w rok w daną no niedzielę, ale ciągłość jest również, jeżeli chodzi o ten dany rok.
Znaczy tak, tylko że to wynika z tego, że WOŚP się rozrasta, tak?
<clears throat>
A punktem kulminacyjnym, czyli no nie bezprzypadkowo, nie przypadkowo się nazywa Wielki Finał, a jest ten jeden dzień. No i teraz, jeżeli też nie ma, też popatrzmy na to, że w ten jeden dzień tak naprawdę, że do tego jednego dnia te kwoty są zbierane największe, tak? A te licytacje później się odbywają, tutaj w tym oczywiście jak najbardziej, ale ten marketing jest już trochę słabszy, znaczy inaczej, przez cały rok ten marketing jest mniej agresywny, a w ten jeden dzień po prostu wjeżdża na pełnej. Więc tak to podsumuję. No dokładnie, bo wszędzie masz pełno, tak jak mówiliśmy, wolontariuszy, wszędzie masz logo WOŚP-u, wszędzie masz plakaty WOŚP-u, miasta współpracują z WOŚP-em, samorządy współpracują z WOŚP-em, więc potrafisz nawet na przystankach znaleźć informacje o WOŚP-ie. Ta akcja idzie naprawdę bardzo szeroko tego jednego dnia i dlatego powiedziałem, że zmonopolizowało że jeden dzień z życia Polaków. Przy okazji jest tak jakby trochę presja społeczna, że no, jak wszyscy wrzucili, no to ja też, to ja nie wrzucę, nie? Albo jak tyle osób wrzuciło.
Albo odnosząc to do marketingów firmowych, jeżeli jakaś firma nie zaangażuje się w WOŚP, no to również jest tak traktowana z perspektywy, no nie chce się włączyć, nie wie co to CSR, ma jakieś tam inne zdanie. Także rzeczywiście ta presja, to co powiedziałeś, to jest też bardzo istotne, ta presja społeczna też wywołuje takie pewne napędzanie się tego. Ale jeszcze tylko powiem jedno zdanie dosłownie, bo też można byłoby o tym mówić bardzo dużo, o właśnie marce osobistej Jurka Owsiaka. <clears throat> Dla mnie jest przyczyna tego fenomenu czy sukcesu Owsiaka jako osoby jest w moim przekonaniu jego naturalność, w tym sensie, że on od samego początku pokazuje, tylko że to trochę ewoluuje w stronę taką czasami moim zdaniem niekoniecznie dobrą. Znaczy ta naturalność, ta <clears throat> bezpośredniość, ta otwartość, ta spontaniczność w ogóle, szczególnie teraz, przy tym kreowaniu tej marki osobistej, takiej bardzo sztucznej, takiej trochę no korporacyjnej, trochę takiej no niekoniecznie otwartej do ludzi, w zestawieniu właśnie no, z Jurkiem Owsiakiem bardzo mocno przekonuje i antagonizuje. To jest tutaj istotne, bo dzisiaj również z perspektywy przekazu, z perspektywy budowania w ogóle tej komunikacji i z uwzględnieniem emocji, właśnie to antagonizowanie, czyli dzielenie trochę się na zwolenników i fanów oraz przeciwników, co tu dużo mówić, też ich ma, <clears throat> ale to jest wynik właśnie właśnie tego budowania też trochę agresywnego, jeżeli chodzi o marketing, bardzo takiego otwartego, powoduje to to, że po prostu on zyskuje tą wiarygodność w oczach osób i co więcej, jeszcze bym powiedział, że wiarygodność również w kontekście do swoich przeciwników. <clears throat>
Czy no, marka Jurka Owsiaka to jest, myślę, temat w ogóle na odrębny odcinek tak naprawdę, bo to jest... Czy wiecie, wszystko ma swoje plusy dodatnie i plusy minusy, plusy dodatnie i plusy ujemne, jak to powiedział ktoś kiedyś. I tutaj też tak jest, zresztą z WOŚP-em też tak trochę jest, bo tak jak mówisz, tutaj wspomniałeś właśnie, że o jak tam te firmy generalnie też nie wrzucą to, co to są, no właśnie ta presja społeczna z jednej strony jest spoko, bo wykręcają dobre wyniki, tak, i pomagają, z drugiej strony nadal jest presją społeczną, która jest no nie do końca zdrowa, tak, w tym kontekście. Taka pomaganie na zasadzie, bo wypada, jest też takie sobie. No natomiast oczywiście, żeby nie było, ja nie generalizuję, ja nie uważam, że większość Polaków pomaga i poprzez WOŚP w jakiś tam sposób, tylko z tego powodu, bo tak wypada, nie? To tylko zaznaczamy, że jest też takie zjawisko generalnie w tym wszystkim. Więc ja tam markę osobistą Jurka Owsiaka się nie będę wbijać, jak to się mówi. Chociaż też trzeba powiedzieć, że no ciekawostką było kiedyś dla mnie to w WOŚP-ie, że nie wiem, czy pamiętacie takie czasy, pewnie pamiętacie, jak Kościołowi z WOŚP-em było trochę nie po drodze. Co najmniej bardzo. Właśnie między innymi przez lidera, ale też wynikało to z kilku innych rzeczy, właśnie, że ten wolontariusz jest tam raz w roku i tym podobne.
A poza tym
Ale mi...
pamiętaj, że WOŚP ma konkurencję w postaci Caritasu, jeżeli już mówimy o kościele.
Który pracuje cały rok, tak, który pracuje cały rok i ma wolontariuszy cały rok, to już taka mała szczypta. Więc marketingowo niestety WOŚP rozegrał to znacznie lepiej lub stety, to już zależy od porównania niż Caritas. To jest jedna rzecz, no ale też trzeba powiedzieć jedną rzecz, tak, finał orkiestry jest w niedzielę, gdzie się najczęściej zbiera na WOŚP, poza tym, że w centrach miast i tym podobnych.
Przed kościołem.
No, przed kościołem, na terenie. Na terenie to pamiętam jeszcze czasy, kiedy proboszcz w mojej rodzinnej stronie generalnie wyganiał wośpowców z terenu plebanii, ale tak właściwie to nie jestem super zdziwiony, bo z jednej strony lider WOŚP-u się wypowiadał o kościele, jak się wypowiadał, po czym robił finał w niedzielę. Ale Polacy skrzętnie tego nie zauważyli. <laughs> Jako całość.
Znaczy, wiesz, no to jest właśnie to i dlatego też no, my zdecydowaliśmy się o tym powiedzieć trochę po czasie, żeby popatrzeć na to ze wszystkich stron, no bo ja ci powiem tylko tyle, no, gdyby tutaj była moja siostra, która jest położną i która, że tak powiem, funkcjonuje i działa na co dzień właśnie realnie na tych urządzeniach, które WOŚP zakupił i patrzy na to z trochę innej perspektywy, no to powiedziałaby, no właśnie, wiemy jak. Natomiast no my jako osoby, które zajmują się marketingiem, no patrzymy na to też z innych perspektyw i rzeczywiście o WOŚP-ie można byłoby mówić jeszcze długo, długo, ale no, moim zdaniem tutaj już tak na koniec, przyczyna sukcesu to jest właśnie to zagospodarowanie tych najdrobniejszych, tych najgłębszych naszych emocji, niesienie pomocy innym, taka empatia, taka największa empatia, jaka może być, która powoduje, że zestawiamy tą sytuację z naszą, która jest pewnie o niebo lepsza i z drugiej strony patrzymy na tą drugą stronę, która realnie czegoś no, potrzebuje. I co za tym idzie, tak jak ja mówię, no ja podtrzymuję tutaj to zdanie, że to jest właśnie tak istotny obszar, że każdy marketing tutaj miałby rację bytu, każda forma marketingu by tutaj pomogła.
Znaczy ja troszeczkę inaczej, nie do końca się podpiszę pod twoim podsumowaniem, z racji tego, że jest bardzo wiele fundacji, które w żaden sposób się nie wybijają, mimo tego, że niosą pomoc, bo ja właściwie uważam, że marketingowo to jest bardzo trudny temat. Naprawdę trudny. W przypadku promowania fundacji, ja wiem, że my widzimy wszystkie te zrzutki, to co się tam zbiera, tak dalej, ale fakt jest taki, że to są nieliczni, tak? Większość tych fundacji gdzieś tam jest na samym dole i żyje z grantów różnego rodzaju. Ja uważam właśnie, że WOŚP, to co powiedziałeś, jak najbardziej zagospodarował te takie emocje, tylko tyle, że po pierwsze robi to konsekwentnie od 30 lat i to naprawdę ma znaczenie, bo WOŚP rósł z roku na rok, czyli ta praca była wykonywana z roku na rok konsekwentnie. Po drugie, no prowadził agresywny marketing.
<clears throat>
On jest ładny, miły, przyjemny oczywiście w naszym odbiorze, ale z punktu widzenia takiego organizacyjnego, tak osoby, która tworzy, jest bardzo bezpośredni, jest bardzo agresywny, jest bardzo dookoła, tak właściwie, właśnie mówię, bardzo spróbowali zmonopolizować ten dzień.
Nie jest taki bezpośredni, jaki jest.
I tak jak i słuszne, myślę, że też to, że jest raz w roku ten wielki finał, do którego już teraz mają bardzo wielu partnerów, to też wpływa na WOŚP. Ale też muszę przyznać jedną rzecz, że to, że to się rozpoczęło,
Wielu, tu powiedziałeś bardzo delikatnie. <laughs>
no to prawda, natomiast myślę, że też właśnie mimo to trzeba tutaj oddać i ludziom, którzy budowali WOŚP od początku, w tym właśnie Jurkowi Owsiakowi, konsekwencji, zaparcia i że po prostu to robił, tak? Bo też pamiętajmy, że WOŚP startował w trochę innych czasach i dzisiaj możemy narzekać na służbę zdrowia, na wszystko i na tym podobne, no ale początek lat 90. to ja się nie wypowiadam, bo tak szczerze mówiąc trudno, żebym w ogóle pamiętał ten okres, ale pamiętam trochę późniejszy i też kolorowo nie było. Więc powiedzmy sobie tak, że WOŚP raczej też zagospodarował to, co się w ogóle działo w gospodarce.
A ja pamiętam obecny NFZ i też za dużo się nie zmieniło.
No okej, no znaczy myślę, że jakbyś porównał to, co dzisiaj z tym, co było w 93, to myślę, że jednak widziałbyś pewną różnicę.
No tynk nie odpada już.
Znaczy tynk to może będzie podobny, nie? <laughs> Ale generalnie ściany stoją, budynki są. Znaczy na temat NFZ-u nie będziemy przeprowadzać odcinka ani marketingowego, ani na temat opinii. No ale tego chciałem podsumować to, że też był to taki czas właśnie na tego typu działania, był to moment odpowiedni, no i zaparcie się organizatorów z bardzo dużą dawką pewności tego, co robią i agresywności w swoim takim przekazie. Tylko tak jak zaznaczam, odbiorcy tego nie widzą w tym kontekście, tylko widzą ładne serduszko, tak, z napisem białym i to jest super. Natomiast z punktu widzenia osób, które to organizują, czyli marketingowców w tym sensie, tak, ten marketing jest agresywny. I tak, no ja bym tylko tyle miałbym do dodania, jeśli chodzi o WOŚP.
I tak na koniec, żeby było mega kontrowersyjnie, już tak na koniec, jedno pytanie, Michał, i jedna odpowiedź, tak albo nie, nic więcej.
<laughs>
I kończymy. I kończymy, słuchaj.
Gramy w prawdę albo kłamstwo, no dawaj.
Nie ma to zależy, tak w ogóle.
<laughs>
Chciałbyś być marketingowcem w WOŚP-u?
Nie.
No dobra, no i to mi wystarczy.
A ty?
Tak. Marketingowo tak.
<laughs> No to dobra, a to dlaczego? To jeszcze należy się wytłumaczenie.
Bo właśnie z perspektywy marketingowej te możliwości właśnie wejścia marketingowego jeszcze przy Jurku Owsiaku to w ogóle bym chciał być jako doradca. Po prostu dla mnie by to było po prostu niebo. Marketingowo oczywiście.
To już wiem, dlaczego tak odpowiedzieliśmy. Ja nie lubię dużych projektów, które już trzeba coś tam w jakiś tam ciągnąć, bo wolę je zaczynać. Ja wolę tworzyć i dlatego WOŚP już nie potrzebuje nowych marketingowców.
Jeden.
WOŚP już ma na temat wszystko, czego potrzebuje.
No i szachmat, i szachmat.
<laughs>
Mów na koniec już tą naszą. <clears throat>
Słuchajcie, to teraz tak, w tym momencie jak oglądacie ten filmik, nie, to tam jest tak kliknięcie z lajkiem, nie, więc polecajcie. Ci, co są na YouTubie, będzie nam bardzo miło, jeżeli klikniecie teraz łapkę w górę, fajnie w tym momencie, tak, bo dzięki temu mamy większe zasięgi i dzięki temu będziemy gromadzić większą liczbę osób, ludzi codziennika. W związku z czym <laughs> Bartek się bawi. Mówcie o nas dobrze na mieście, zapraszajcie znajomych, Bartek promuje networking. I co? Widzimy się jutro o godzinie 7:30 w duecie.
W duecie widzimy.
Bartek aż westchnął.
Widzimy się o 7:30 w duecie. Trzymajcie się, udanego dnia.
Miłego dnia, hej.